Katarzyna Sokołowska celebruje sześć miesięcy publikując jego najnowsze zdjęcia, foto. Katarzyna Sokołowska w zeszłym roku w Wielkanoc ogłosiła, że jest w ciąży. Reżyserka pokazów mody swoje pierwsze dziecko powitała na świecie pół roku temu, zostając matką w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Po narodzinach Iva Lwa, gwiazda udzieliła kilku szczerych wywiadów. Jurorka Top Model w Dzień Dobry T V N opowiedziała między innymi o tym, że zaszła w ciążę dzięki metodzie in vitro. Przy okazji wyjawiła, jak długą i ciężką drogę musiała przejść, by zostać matką. Ja już nie wiem, czy to było trzy, cztery, czy pięć prób. To nie było za pierwszym razem. Zanim podjęłam decyzję o in vitro, poroniłam naturalną ciążę i wtedy sobie powiedziałam już ja jako dorosła kobieta, że musiałam podjąć poważną decyzję, mówiła w śniadaniówce Kasia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W niedzielne popołudnie Sokołowska opublikowała na Instagramie uroczy post, prezentując kilka nowych kadrów z synkiem. Okazuje się, że Iwo Lew skończył już sześć miesięcy, dlatego celebrytka pokusiła się o pamiątkowy wpis. Celebrujemy sześć miesięcy. Iwo Lew, napisała, dołączając do wpisu zdjęcia, na których pozuje z synem na zapierającego dech w piersiach widoku. Pod postem pojawiła się masa komentarzy od internautów, którzy skomplementowali najnowsze fotki gwiazdy z pociechą. Śliczny chłopczyk, ale słodki, śliczny ten nasz synek. Jest taki do pani podobny i ma piękne oczy. Niech się zdrowo chowa i niech świat będzie mu przychylny, pisali obserwatorzy gwiazdy.